Cześć! Witam Was w odcinku z reakcji kurniosek na moje nowe kury rasowe. Zapraszam. A tak naprawdę to w tym odcinku puszczę pierwszy raz moje kury rasowe do kurniosek na wybieg. No i tak jak już mówiłem, zobaczymy ich reakcję, co się będzie działo, czy się nie podziobią. Myślę, że na razie tak na chwilkę, na godzinę, dwie i później je wezmę z powrotem do klatki. Ale tak stopniowo co kilka dni będę je puszczał i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jeszcze mam do Was jedno pytanie co do Silki. Napisaliście mi, że ma kolor niebieski, dobrze, mogę się zgodzić. Ale zobaczcie, ile tutaj piór ona gubi. Nie wiem, czy ona sobie wydziobuje, czy gubi. Wydaje mi się, że to chyba z dolnej partii ciała jej wylatuje, albo sobie wydziobuje. No nie wiem, napiszcie mi, czy może jej czegoś brakuje, jakieś witaminy muszę kupić. No albo po prostu nie może ona siedzieć w tej klatce. No napiszcie po prostu. To ja najpierw rozstawię na wybiegu statyw z kamerą, włączę nagrywanie i przyniosę obie kury. Puszczę i cały czas będzie się nagrywać, także będziecie mogli zobaczyć reakcję od razu kurniosek.
Jak widać, Silka tak z dystansem wokół kur chodzi. Sebrytka szybciej weszła pomiędzy kury, ale widzę, że nioski ją próbują atakować. Myślą, że są większe i sobie z nią poradzą. No nie wiem, jak to będzie wyglądać. Kogut również, jak za blisko do niego podejdą, to też próbuje dziobnąć. Ale jak widzicie sobie, Silka siedzi tutaj z boku, a Sebrytka już tam próbuje bliżej podejść. O, jak widzieliście, był atak na nią.
No zaraz je stąd wezmę, żeby się nie podziobały za bardzo, żeby sobie krzywdy nie zrobiły. Jak widzicie, dałem im tutaj trawy ukosiłem świeżej przed chwilą. I się wszystkie tutaj zgromadziły. O, boją się jej. Ale zaraz je stąd wezmę, żeby sobie krzywdy nie zrobiły. I jeszcze taki, tak parę razy je tutaj puszczę. I może zostawię je na stałe raz na cały dzień. Zobaczymy, jak to będzie. A Silka się tam niczym nie przejmuje. Sobie dziubie jakieś ziarenka. O, tutaj na zwiady przyszła jakaś kura. No jak na pierwsze spotkanie myślę, że nie było aż tak źle. No, ona chyba tu coś, coś tu kombinuje. Siu. Siu. Kogut nawet tak bardzo nie atakuje, jak te nioski tutaj próbują ją dziobnąć. O, widzieliście. Tak podchodzą i tak. Ale sybrydka się nie daje. Także to była reakcja kurniosek na moje kury rasowe oraz kur rasowych na moje kury nioski. Myślę, że taki film wam się spodobał. No muszę chyba je stąd zabrać, bo zaraz sobie zrobię krzywdę. Chyba już nie będę nagrywał kolejnych spotkań. Myślę, że wystarczy to jedno. Także to tyle by było w dzisiejszym odcinku. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Do zobaczenia, cześć!